Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Czy ty wiesz, że ona wie, że, że my wiemy, że on wie? To mniej więcej tak leci i chyba to tak, to, to rzeczywiście to się zgadza. Sonia Maselik za nami w R M F F M we Wstawaj Szkoda Dnia. Przed nami e, no jeszcze dużo d- dobrej muzyki, najlepszej muzyki, z taką będziemy się dzisiaj budzić. Cześć, kłaniam się nisko. Przemysław Skowron, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy dzień bez przekleństw, kurza twarz, także okej. Pamiętajmy o tym, dzisiaj też jest dzień rozmów twarzą w twarz, oficjalny, światowy. A nie wiem, tak w maseczkach? Okej, damy radę w maseczkach. Chodzi o to, żeby ze sobą rozmawiać i rozmawiać dzisiaj będziemy o różnych sprawach, między innymi będziemy świę... Co to się świętuje? Jeżeli został tydzień do Wigilii, to co się świętuje? Tyg- tygodnicę wsteczną Wigilii? Nad tym też się zastanowimy.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Zamknij się i tańcz ze mną, to jest Walk the Moon w R M F F M. Temat z naszych faktów, wiadomo co z maturami, wiadomo co z egzaminami ósmoklasistów w dwudziestym pierwszym roku. Jest rozporządzenie. Wymagania zostaną obniżone. Będzie można nie zdawać ustnego yy, i egzaminu z jednego przedmiotu dodatkowego. I powiem wam, nie wiem, no ciągle się obniża te wymagania, zauważmy. Nigdy się ich nie podnosi. No i, i tak jest teraz, że mam wrażenie, że, że dziś na maturze jest to, co ja kiedyś miałem w ósmej klasie. Nie macie takiego wrażenia? To nie wiem, może na przykład od razu matura w formie familiady. Albo dajmy wszystkim odgórnie, rządowo piątki. Ależ to by poprawiło średnią, wyniki, statystyki.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Panie Kamilu, no to ja jestem gotów, by walczyć. Oczywiście, zawsze z resztkami snu trzepoczącymi gdzieś na naszych powiekach. Z tym walczymy we Wstawaj Szkoda Dnia w R M F F M. Janusz Piechociński, jeden z filarów P S L u, pisze, on teraz lubi w internecie podawać takie różne statystyczne dane, pisze, klienci dóbr luksusowych są coraz młodsi. Może, gratuluję, ale, zauważmy, ale w godzinach dla seniorów to sobie ci coraz młodsi zakupów nie zrobią.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Dobrze, teraz czytam na R M F dwadzieścia cztery, fajna historia, dosyć niebywała, że żona, była żona właściciela Amazona, Mackenzie Scott rozdaje, rozdaje trzydzieści milionów dolarów dziennie. W pół roku dziewczyna rozdała sześć miliardów dolarów charytatywnie potrzebującym. Podobno nie nadąża z rozdawaniem pieniędzy. sześć miliardów dolarów. To jest tyle, ile nasz rząd wydał na tarczę dla dużych przedsiębiorców. Ale też w pół roku e, e, na swoich akcjach Amazona pani Scott zarobiła dwa razy tyle. Słuchajcie, jakby ona sobie wpisała w dowód naszego prezesa oraz albo lepiej i prezesa, i premiera. Albo niech wpisze w dowód nas wszystkich. Chociaż nie, wtedy też takiej kasy nie wyda. Wiem, jeżeli pani Mackenzie Scott nie nadąża z pozbywaniem się majątku, to powinna przejąć nasz ZUS. Aż do Wielkanocy będzie po pieniądzach.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Ja bym powiedział Wiki, y, piosenkarz dziki, ale to przecież to jest bez sensu, bo to jest piosenkarka.
Nie, bo będzie afera, nie mów, będzie afera z tego, zobaczysz.
<laughs> No, będzie afera. Wiki Gabor za nami. Teraz mam inne nazwisko. Edyta Górniak.
No.
To nazwisko piosenkarskie.
Mhm.
Ona coś nie ma ostatnio szczęścia do internetu, bo teraz wrzuciła zdjęcia zaćmienia słońca, tylko że się okazało, że to nie są jej, jej, to nie jest jej zdjęcie, że je tam buchnęła z, z, z internetu i autor fotografii się obruszył i słusznie, a zdjęcie w dodatku przedstawia inne zaćmienie słońca niż to, co mieliśmy ostatnio.
No. Aha. No to możliwe, że panią Edytę po prostu zaćmiło. No i dwie zaćmione gwiazdy na jednym zdjęciu, no powiem ci, szacun.
Możliwe, tak.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Jest nowa ko- koalicja w Sejmie, Koalicja Polska, jej szef Władysław Kosiniak-Kamysz mówi, jest z nami Unia Europejskich Demokratów, konserwatyści, dołączyli Ślązoki razem, wspólnie startujemy z nowym logo. I no i pokazali nowe logo i to jest taki biało-czerwony kod kreskowy mają.
<laughs> Będzie się mylić.
Może, no.
No bo to jest trochę tak, jakby Koalicja Obywatelska i Solidarna Polska znały się, zlały się w jedno.
Zlały się. Ale nie, wróćmy do tego logo, to taki kod kreskowy, gdybym się nie znał, prawda, albo był złośliwy, to bym pomyślał, że Koalicja Polska jest do kupienia.
No już oni się tam ustawią, nie bój się.
No, no, na pewno.
No będzie kilka rozmów, wiesz.
Kilka stołeczków.
Będą pili gin właśnie i, i coś z tego wyjdzie.
My mamy dla was Golec Orkiestra i Gromiego w jednym numerze.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Dobrze, że pani Ewa zbiegała po tych schodach przyjaciół ostrożnie, że nic się nie stało i że może nam śpiewać w R M F F M piosenki. To jest całe szczęście.
Jakby co, windą. Windą też można, ale to jest, że tak powiem, z, z nóżki na nóżkę zdrowiej.
Albo zawołać nas, to zniesiemy przecież, przydamy się.
Oho.
Wiemy, kto zagra Pamelę Anderson i Tomiego Lee w serialu o ich skradzionej sekstaśmie, która trafiając, przypomnę, do internetu w dziewięćdziesiątym siódmym, oj, zrobiła furorę wtedy.
I powstaje o tym serial, chcesz mi powiedzieć?
Tak, tak, tak.
Kurczę, to mi też jak byłem w podstawówce, ktoś mi z domu, proszę cię, zajumał kasetę V H S, na której miałem Krwawy Sport i Komando.
Aha.
Ty, może to jest dobra historia na scenariusz.
Wiesz co, no, no, no nie bardzo w tych, no bo tam nie masz, tam nie masz ani troszeczkę erotycznych ekscesów, to ojciec mojego kolegi miał taką taśmę, tam było napisane Biologia Nurt i tam był film <laughs> z gołymi.
Oj! Aj, zdziwiłbyś się, zdziwił. Jakbyś przewinął trochę po napisach, to wiesz, kto ma wiedzieć, ten wie, co tam się działo.
Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.